Wojna z pragnieniem. Błagam, nie bądź chwilą, złudzeniem, wyłącznie namiętności pragnieniem. Nie próbuj być moim pożądaniem, bo minie w momencie spełnienia. Bądź ułamkiem wszechświata, gdzie odnajdę choć trochę ukojenia. Nie bądź moją żoną, nie chcę, byś była kochanką. Stań się cichym miejscem, gdzie nie trzeba walczyć ze światem przed gorzką samotnością. Zechcesz być lekarstwem łagodzącym ból istnienia? Bo gdy ciebie nie ma, nie pomoże nic. A ja podobnie jak wąż przyzwyczaiłem się wić, żrąc popioły dotychczasowego życia. Nie spodziewałem się wydarzeń, co przeniosły mnie w świat zupełnie inny od tego, jaki dotąd znałem. Zrozumiałem. Nie miał racji Tetmajer, pisząc Eviva l'arte. Spojrzenia twojego jedynie pragnę. Duszę podpaloną trawi ogień przekleństwa i tylko ty potrafisz go ugasić blaskiem miłości.